Przeczytam wiersz, który jest oceną postawy Tuska. Po zdobyciu szczytu w europejskiej dyplomacji mógł on wygodnie żyć w dowolnym kraju w Europie bądź na świecie. Z misją jednak wykorzystania swoich kompetencji wrócił do Polski. Wiersz zatytułowałem Tusk. Jest trybunem w naszym losie, a zaś z misją opatrzności w kiełkującym już chaosie jest on szansą dla przyszłości. A że ma on kompetencje, doświadczenie, jak też swadę, wierszem daję mu licencję, gdyż uznaję, że da radę. Uzasadnię swą decyzję, w Unii wspiął się ponad chmury, ma rozwoju Polski wizję i zna świata procedury. I co jest też poza sporem, ze swym genem realizmu, mimo szykan wraz z uporem, jest też wzorem optymizmu. I co widać jak na dłoni, on nikomu nie zazdrości, więc nie będzie my i oni i nie będzie też wrogości. Więc Trybunał, mocno wierzę, zwróci sądom razem z prawem oraz ufam, że grabieże zwróci rządów swych przejawem. A zaś karę z miliardami, która dziś tak niepokoi, gdyż jest groźna jak tsunami, mocno wierzę, on rozbroi. No a kłamstwa? Cóż, zaorze. A zaś prawdzie w swej mądrości oraz ufam, że w pokorze nada status jej świętości. To też będzie znów uczciwie, a w nadziei pogłębionej będzie również sprawiedliwie i na wyspie znów zielonej.